Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No tym razem ze Stumble Guysa, bo go trochę mega dawno nie było chyba. Yy, no ale co? Już tutaj nazbierałem na pierwszego spina, ale cel dzisiejszego odcinka no to jak najwięcej karnetów wbić, bo jestem chyba trochę w tyle, no chyba że typ kupił karnet, no bo już widziałem, że mieli po prostu z tą emotkę. No i co, trochę tu się pozmieniało, no bo kroki epickie niby, tutaj epickie, jakieś skiny, tutaj wyjątkowy. Nie wiem, coś tu się pozmieniało, bo jeszcze zauważyłem, że na legendarnych nie ma coś specjalnego, a mityczne to coś specjalnego. I to też są mityczne. Jeju, widzowie, tyle się tu pozmieniało. Tak samo w spinach, tam już widziałem. No to czekajcie, sobie pierwszego otworzymy. Okej, zobaczymy, co tutaj wylosujemy. Mam nadzieję, że nie jakiś jeden żeton. I widzicie, jak to teraz wygląda. No trochę inaczej i się tu, no jakby zmieniło. Ale okej. Nie, y, musimy tutaj teraz sobie zagrać rundę. Zobaczymy, co będzie na pierwszą mapkę. O, szybko się załadowało, to dobrze. <clears throat> Okej. Czyli ta podróba... Ej, już nie pamiętam nazwy tamtej mapki. Już w ogóle nie pamiętam, więc... No podróba tamtej mapy, tylko tak mogę powiedzieć. Au. O. Ju. Dobra, nie wiem, czy wygram, bo trochę jestem słaby. Patrzcie, jakie oni mają kroki już, palmy. Ja mam obecnie banany. Ej, i typ ma dwa tysiące dwadzieścia trzy. No, pierwsza runda nam się nie poszczęściła. A, i tam wolno podwajać za reklamę. To im będziemy podwajać. No, to jest dla nas ok. Dobrze. Dobra, dobra. Przecież raz już to zrobiłem, że podwoiłem. E, Okej. Sobie tylko wybierzemy kroki. Mamy i to epickie, to jest co? A to legendarne.
Aha. I tu są te legendarne. No te są fajne. Ale nie, no czekajcie. Dobra, nie, ja muszę wziąć jakieś swoje. Niezależnie czy są epickie, czy jakie. Weźmy sobie bąbelki. I sobie może skina zmienimy. Ja zawsze chyba już będę mówić coś specjalnego. Na Dragona, mojego pierwszego skina, coś specjalnego lub mitycznego, nie wiem. Która dla mnie teraz będzie nazwa poprawna. Bo po prostu się przyzwyczaiłem do tego in- innego. Do tej pierwszej nazwy. Ale okej, mapka jest, no, git, więc mam nadzieję, że przyjdziemy. Aha. No to mam serio giga super formę. No, dawno nie gram i widzicie. Teraz, jak to mi idzie. Ale nie wiem, może przejdziemy. Ale to na, na styk. No, jednak nie. O, dobra, sobie teraz za reklamę to kupię. Dobra, i sobie już to kupię za reklamę. I widzowie, was przepraszam, jeżeli <clears throat> słyszycie, że mam inny głos, bo trochę, no, mały katar, katar mam, więc no, sorry. Ale dobra, tutaj zagraj. O, jakieś wyzwanie. Dobra. Sobie w to zagrajmy. Dobra, i nam wylosowało. To są inne nerfy. I tylko w to gramy chyba. Ja sobie od razu H P muszę doładować. Tą broń tu zmienić, bo tu się zawsze zmieniało. A teraz nie mogę otrzymać pozwol, jeszcze muszę poczekać. I to jest nawet kosmos. Chyba. Oj, ta broń jest fajna. Tylko jakby, no nie wiem, jak... Snajperka? No po prostu ona tak fajnie ładuje.
Ej, nie, ja mam trochę mało H P, ja muszę sobie tutaj doładować. Nie, nie, bo mogę, tam może mi zmienić broń, to ja podziękuję. Yy, o. Dobra, chociaż przeszłam, ale serio. No trochę dziwniej mi się tu gra. Ej, patrzcie, jakiego ma fajnego skina żelka. No, ja mam takiego żółtego. Okej. Gdzie się respię, bo siebie na razie nie widzę. Tu. No to ja idę sobie doładować H P. O ile mi ktoś tu zostawi. O, ej, tam mogę doskoczyć? Nie. Okej. I mam pełen max H P. Jeju, a ty tu jesteś. I mi zadajesz. Dobra. Oj, trzeba tamtego, o, teraz tego dobić. Oni mnie dobijają. Dobra, nie, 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 nie uciekaj. Goni mnie. Ale okej, nikt mi tu nie zadaje, ale i tak, no, muszę trochę tutaj się doekspić jakby. Wróć do bezpiecznej strefy? O co chodzi? A to mi zabiera życie? Jeju, ja nie wiedziałem. E, dobra, znowu sobie to podwoimy. I okej, już to zrobiłem, ale tu nic... O, no i odbierz, super. O, czekajcie.
Okej. To w sklepie nic na razie nie mamy. Więc poczekajcie. Odbierzmy sobie pięćdziesiąt klejnotów. Tego spin, spina zostawimy. I sobie kupimy tutaj też jakiegoś spina. Yy, za, nie wiem co, może ten, ale kogo on tu ma jeszcze? No nie wiem, chyba tego kupię. Więc klikam. I zobaczymy, co nam się wylosuje. Mam nadzieję, że coś fajnego. I dawaj, dawaj. No nie. O, i pięć żetonów. No dobra. To zagramy chyba sobie ostatnią rundę i będzie już koniec odcinka. O ile nam się uda wygrać, a nie cały czas przegrywać. Patrzcie, jak chcę mieć tak, że będę mógł cały czas rysować, to jak będę grał, dotykał ekranu, no to będzie rysować, nie? Teraz dotykam i kropki się pojawiają. Teraz... Aha. Wywaliło mnie. O, już nie wywali. Tego mojego pięknego skina. Czy wywali? Halo? Ej, już nie wiem. O, teraz wyczytuję. I okej, mamy tą mapkę, której dawno nie miałem. Więc okej. Oj, doskoczę? Tak. Dobra. Ale on ma kroki fajne. Tamten. Ło. Aha. Nie jestem jednak już takim dobrym graczem, bo wtedy no byłem trochę lepszym, przyznajcie, że lepiej mi to wszystko wychodziło. No a teraz już trochę nie grania i widzicie efekty końcowe. Ale okej, przejdziemy. Okej, przechodzimy, więc jesteśmy spokojni. I okej, już tam odpadli co mieli, ale patrzcie jaka fajna syrenka, arbuz. Fajne to są skiny. Lepszy to jest chyba ten arbuz dla mnie.
No dobra, ładujcie nam. Aha. Wywaliło. Dobra, to chyba otwieramy tego spina? Może tak, bo jak trafimy cztery żetony, no to będziemy mieli epickie lub lepsze. W takim razie musimy. I dawaj epic. No dobra, nietypowy trzy. Żetony i teraz mam trzydzieści cztery. No, a brakuje mi jedynego żetonu. Dobra widzowie, ja już się wa- z wami będę żegnał. Dziękuję za oglądanie. Pa.